Zachęcam Cię do przeniesienia numeru do telefonii internetowej HaloNet. W HaloNet nie płacisz abonamentu, rozmawiasz już od 4 groszy za minutę, a z innymi użytkownikami łączysz się za darmo. Połączenia możesz wykonywać przy pomocy tradycyjnego aparatu telefonicznego, do którego podłączasz tzw. bramkę VoIP. Możesz również dzwonić za pomocą telefonu VoIP, darmowego komunikatora VoIP lub telefonu mobilnego z dostępem do bezprzewodowego internetu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jakie są atuty HaloNet i jak wykonywać połączenia, wejdź koniecznie na nasz kanał w serwisie YouTube i zobacz film Dlaczego warto i jak korzystać z telefonii internetowej HaloNet. Przenosząc swój obecny numer telefoniczny do HaloNet do końca listopada bieżącego roku, otrzymujesz dodatkowe bonusy w promocji Gościnny HaloNet. Co możesz zyskać? Za pierwszy przeniesiony numer nie zapłacisz ani złotówki przez najbliższy rok. Dodatkowo otrzymasz 100 minut bezpłatnych rozmów oraz kod promocyjny o wartości 25 zł, dzięki któremu będziesz mógł zakupić bramkę VoIP lub telefon VoIP w naszym sklepie internetowym po niższej cenie. Możesz też, jeśli posiadasz, przenieść drugi numer. Będzie on również bezpłatny przez najbliższy rok i dodatkowo zaopatrzymy Cię w 50 minut darmowych rozmów. Jak możesz skorzystać z promocji Gościnny HaloNet? W terminie od 19 października do 30 listopada bieżącego roku prześlij do nas mailem lub tradycyjną pocztą prawidłowo wypełnione dokumenty związane z przeniesieniem numeru, a w tytule maila lub na kopercie napisz nazwę promocji Gościnny HaloNet. Jeśli nie jesteś jeszcze naszym użytkownikiem, musisz pamiętać o tym, żeby założyć swoje konto. Zrobisz to za darmo i w bardzo prosty sposób, klikając na tego linka. Jak przenieść numer do HaloNet? Dokumenty oraz informacje o procedurze przeniesienia numeru do HaloNet można znaleźć na niniejszej stronie. Numer możesz przenieść od następujących operatorów wymienionych w tym miejscu. Klikając w link przy konkretnym operatorze, pobierzesz dokumenty niezbędne do przeniesienia Twojego numeru od danego operatora do HaloNet. Są to trzy bardzo krótkie i proste do wypełnienia formularze. Upoważnienie, oświadczenie I rozwiązanie umowy. Dokumenty przesyłasz na adres mailowy numer@halonet.pl lub pocztą tradycyjną na adres Tartel Spółka z o.o. 44 100 Gliwice, ulica Kozielska 18. Nie zapomnij o wpisaniu frazy Gościnny HaloNet. Po wysłaniu przez Ciebie wypełnionych dokumentów dalsza procedura przeniesienia leży już po stronie HaloNet. W odpowiednim momencie otrzymasz informację o dacie przeniesienia numeru i jeśli aktywacja przebiegnie prawidłowo, dzięki promocji Gościnny HaloNet utrzymanie przeniesionego numeru przez rok będzie darmowe, a Twoje konto zostanie zasilone bezpłatnymi minutami. Dodatkowo na 3 lub 7 dni przed planowaną aktywacją numeru otrzymasz od nas kod promocyjny obowiązujący w sklepie internetowym HaloNet.